Dzisiaj porozmawiamy o interesującym temacie związanym z postaciami historycznymi i wydarzeniami, które ukształtowały historię chrześcijaństwa. Porozmawiamy o relacjach Jezusa z Nazaretu z Poncjuszem Piłatem, rzymskim gubernatorem Judei, oraz o listach, które napisał na temat Jezusa. Jest to jeden z najbardziej kontrowersyjnych i najważniejszych epizodów w biblijnej historii. Piłat jest pamiętany przede wszystkim ze względu na swoją rolę w procesie i ukrzyżowaniu Jezusa. Ale kim tak naprawdę był Piłat i jak, jako przedstawiciel Imperium Rzymskiego, poradził sobie z presją osądzenia człowieka, którego wielu uważało za Mesjasza? Dołącz do nas w tej przygodzie. Najpierw zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień. PoncjuszPiłat został mianowany gubernatorem rzymskiej prowincji Judei przez Tyberiusza Cezara, ale jego rządy nie obyły się bez konfliktów. Ewangelie przedstawiają Piłata jako człowieka, który wahał się, czy skazać Jezusa, ale ostatecznie uległ presji władz żydowskich i tłumu. Zgodnie z biblijną relacją, Piłat uznał niewinność Jezusa, ale wolał uniknąć zamieszek i utrzymać porządek publiczny, umywając ręce w symbolicznym geście zrzeczenia się odpowiedzialności. Ale historia Piłata i Jezusa nie kończy się na tym. Istnieje dokument zwany Raportem Piłata, który rzekomo został wysłany do cesarza Tyberiusza. Raport ten szczegółowo opisuje cuda dokonane przez Jezusa, jego proces, ukrzyżowanie, a nawet zmartwychwstanie. Niektórzy uczeni uważają, że dokument ten zawiera informacje, które nie zostały zapisane w Ewangeliach. Chociaż jego autentyczność jest dyskusyjna, raport zapewnia fascynujący wgląd w to, jak rzymscy urzędnicy postrzegali Jezusa. Niedawno zespół badaczy pod kierownictwem Kathleen Kenyon dokonał ważnych odkryć archeologicznych na stanowisku Maritima w Cezarei w 196 rok. Wśród nich znalazł się dokument, który może rzucić światło na rolę Piłata w ukrzyżowaniu Jezusa. Dokument ten jest często porównywany do dziejów Piłata, które są częścią apokryficznych dziejów Piotra i Pawła z I wieku. Dzieje Piłata zostały zachowane jako oryginalny dokument, ale jego włączenie do apokryficznej Ewangelii Nikodema w IV wieku wywołało pytania o jego historyczną dokładność. Niektórzy uczeni bronią autentyczności dziejów Piłata, wskazując na szczegóły, takie jak wzmianka o wysłaniu przez Piłata raportu do Cezara. Twierdzą oni, że dokument ten nadal zawiera jądro prawdy historycznej, nawet jeśli z czasem został upiększony przez chrześcijan.
Inni pozostają jednak sceptyczni i sugerują, że dokument ten mógł zostać dostosowany w celu wsparcia chrześcijańskiej narracji. Oto interesujący fakt. W 138 rok N. Justyn Męczennik, starożytny ojciec Kościoła, napisał list do rzymskiego cesarza Antoninusa Piusa, w którym wyraźnie wspomina o raporcie o Poncjuszu Piłacie. Zastanów się teraz, dlaczego ktoś miałby wymyślać tak konkretne szczegóły tak wiele lat później? To nie ma sensu, prawda? Sugeruje to, że ten raport Piłata był już dobrze znany około 150 rok NE i prawdopodobnie był nawet przechowywany w archiwach cesarskich w Rzymie, aby cesarz mógł go zobaczyć. W pismach Justyna Męczennika znajduje się sekcja opisująca wydarzenia bezpośrednio po ukrzyżowaniu Jezusa, w tym scenę, w której żołnierze rzucają losy na ubrania Jezusa, tak jak w Ewangeliach. Inny ojciec Kościoła, Tertulian, opowiada, że Tyberiusz Cezar, ówczesny cesarz, rozważał dodanie Jezusa do panteonu rzymskich bogów. Te relacje mówią nam, że przynajmniej w przypadku niektórych starożytnych postaci historycznych istnienie Jezusa i otaczające go wydarzenia były uznawane i omawiane. Nadaje to znaczną wiarygodność relacjom zawartym w Ewangeliach i innej wczesnochrześcijańskiej literaturze. List Poncjusza Piłata do cesarza Tyberiusza jest niezbędny do zrozumienia wydarzeń związanych z ukrzyżowaniem Jezusa Chrystusa, choć jego znaczenie podkreśla fakt, że był on wysoko ceniony nie tylko przez pierwszych chrześcijan, ale także przez przeciwników wiary chrześcijańskiej. Jego znaczenie jest jeszcze bardziej widoczne dzięki wysiłkom cesarza Maksymiana w 311 rok NE, aby stworzyć fałszerstwo czynów Piłata z zamiarem osłabienia wpływu chrześcijaństwa, co pokazuje, jak wpływowe były oryginalne pisma Piłata na Imperium Rzymskie. Aby zbadać ten dokument, przeanalizujmy teraz szczegółowo słowa Piłata. Zacznijmy od pierwszej linijki listu Piłata do cesarza Tyberiusza. PoncjuszPiłat do cesarza Tyberiusza, pozdrowienie. Ostatnie wydarzenia w naszej prowincji są tak wielkie, że czuję potrzebę poinformowania cię o nich. Nie mogę się powstrzymać od niepokoju, że bogowie nie wydają się już nam sprzyjać i żałuję dnia, w którym Waleriusz Gratian opuścił rząd Judei. Jerozolima jest szczególnie trudnym miastem do rządzenia, a jej mieszkańcy są w ciągłym niepokoju i nieuchronnie zbliża się bunt. Kiedy PoncjuszPiłat mówi o obronie Jerozolimy, ujawnia bardzo zaskakującą okoliczność. Mówi, że miał tylko setnika i kilku żołnierzy do obrony miasta, które było niespokojne i skłonne do buntu.
Pokazuje to, jak krucha była władza rzymska w tym regionie. Piłat poprosił gubernatora Syrii o posiłki, ale gubernator ledwo mógł obronić swój region. Podkreśla to przeciążenie Imperium Rzymskiego i brak wystarczających zasobów wojskowych. Sytuacja ta rodzi poważne pytania o trwałość imperium i możliwość jego rychłego upadku. Słowa Piłata przypominają frustrację jego poprzednika, Waleriusza Gratosa, który zmagał się z rządzeniem Judy. Brak dostępnych oddziałów podkreśla, jak kruche są rzymskie rządy w regionie i jak trudno jest utrzymać porządek. Ponadto obawy Piłata dotyczące nadmiernej ekspansji imperium i niedoboru zasobów wojskowych zapowiadają przyszłe wydarzenia w tej historii. Obawy te pomagają nam zrozumieć szerszy kontekst opowieści i uwypuklają problemy, z jakimi borykało się Imperium Rzymskie w tamtym czasie. Obawy Poncjusza Piłata musiały wpłynąć na jego decyzję, w tym na proces i ukrzyżowanie Jezusa. Bliższa analiza dokumentów ujawnia, że brak wojska odegrał kluczową rolę w decyzji Piłata o wydaniu rozkazu ukrzyżowania Jezusa. Piłat zwrócił uwagę na pogłoski, że w Galilei pojawił się młody człowiek głoszący nowe doktryny w imieniu Boga. Początkowo obawiał się, że ten młody człowiek podburzy ludzi i zwróci ich przeciwko Rzymianom, ale wkrótce zdał sobie sprawę, że Jezus z Nazaretu był bardziej przyjazny Rzymianom niż Żydom. Piłat opisuje spotkanie z Jezusem w pobliżu Syloum, gdzie podsłuchał młodego człowieka przemawiającego cicho do tłumu. Opisuje Jezusa jako osobę o eterycznym wyglądzie, ze złotymi włosami i brodą oraz pogodną twarzą. Jest to wyraźny kontrast z jego żydowskimi słuchaczami, którzy mieli ciemne brody i mniej pogodny wyraz twarzy. Ten obraz przywołuje aurę spokoju i dobroci otaczającą Jezusa, w przeciwieństwie do uwagi i poruszenia tamtych czasów. Przedstawienie Jezusa z blond włosami i brodą jest interesującym szczegółem, który rzadko można znaleźć w dokumentach historycznych. Rodzi to pytanie o autentyczność, czy ten szczegół został dodany przez późniejszego skrybę kopiującego dokument, czy też Jezus naprawdę wyglądał inaczej niż większość jemu współczesnych. Trudno powiedzieć na pewno, ale możliwe, że zostały one dodane na przestrzeni lat. Wracając do historii Piłata, opisuje on swoje spotkanie z Jezusem. Piłat nie chciał przerywać głoszenia Jezusa w tym momencie, więc poinstruował swojego sekretarza Manala, aby dołączył do grupy i słuchał.
Menal, który biegle władał hebrajskim i był oddany Piłatowi, przekazał słowa Jezusa w imponujący sposób. Kiedy Jezus został zapytany o oddawanie hołdu Cezarowi, mądrze odpowiedział: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Piłat był pod takim wrażeniem mądrości tego stwierdzenia, że postanowił nie aresztować Jezusa, ponieważ było to sprzeczne z rzymską sprawiedliwością. Przyznał Jezusowi nieograniczoną wolność, pozwalając mu swobodnie działać i mówić oraz gromadzić naśladowców. Ta nieograniczona wolność rozgniewała jednak żydowskich przywódców, zwłaszcza tych bogatych i wpływowych. Jezus skrytykował ich arogancję i hipokryzję i surowo nimi rządził. Piłat zauważył, że skargi na nieuprzejmość Jezusa były często wnoszone do Sanhedrynu, co pokazuje rosnące napięcie między Jezusem a ówczesnymi władzami religijnymi. Piłat został również poinformowany, że Jezusa może spotkać pewne nieszczęście, ponieważ nie był on pierwszym, który ukamienował w Jerozolimie ludzi nazywających siebie prorokami. Ta historia dla naszych czasów zachęca nas do refleksji nad wpływem słów i czynów Jezusa. Wolność, jaką uzyskał od Piłata, nie tylko obnażyła rzymską sprawiedliwość, ale także podkreśliła odwagę Jezusa w obliczu niesprawiedliwości i hipokryzji jego czasów. Każde jego spotkanie i słowo nie tylko podważyło autorytet wielu, ale także zainspirowało jego naśladowców do poszukiwania prawdy. Wyobraźmy sobie, że pretorium odmówiło sprawiedliwości, w którym to przypadku odwołanie się do Cezara byłoby nieuniknione. Piłat miał jednak obawy, został zapewniony przez Senat, że poprą jego działania i że posiłki przybędą po zakończeniu wojny partyjskiej. W obliczu zbliżającej się wojny Piłat podjął decyzję, która przywróciłaby spokój w mieście bez upokarzających ustępstw. Jego wahanie przed ukrzyżowaniem Jezusa sugeruje, że zdecydował się go wydać, aby powstrzymać ówczesne niepokoje polityczne i uniknąć ewentualnego buntu. Przyjrzyjmy się teraz niektórym artefaktom związanym z Piłatem i zobaczmy, co mówią nam o śmierci Jezusa. Jednym z tych godnych uwagi artefaktów jest kamień Piłata, znany również jako inskrypcja Piłata. Kamień ten, odkryty w 1961 roku w pobliżu Cezarei Maritimskiej w Izraelu, jest inskrypcją dedykacyjną wyrytą w wapiennym bloku. Jest on o tyle istotny, że dostarcza archeologicznych dowodów na istnienie Poncjusza Piłata, rzymskiego gubernatora Judei, o którym wspomina Nowy Testament w relacjach z procesu i ukrzyżowania Jezusa.
Napis na kamieniu Piłata brzmi: Boskiemu Augustowi, Tyberiuszowi Poncjuszowi Piłatowi, namiestnikowi Judei, poświęca ten kamień. Ponownie wykorzystany ze schodów wejściowych do teatru w Cezarei Maritimskiej, miasto odgrywało ważną rolę jako centrum administracyjne w czasach rzymskich. Łaciński napis na wapiennym bloku został zidentyfikowany przez archeologów, potwierdzając jego autentyczność i historyczne znaczenie. Badanie tych artefaktów nie tylko łączy nas bezpośrednio z tak ważnym wydarzeniem historycznym, ale także daje nam wgląd w złożone decyzje podjęte przez Piłata w tym kluczowym momencie. Jego wybór, co zrobić z Jezusem, był nie tylko aktem zarządzania, ale głębokim rozważeniem polityki, władzy i stabilności Judei pod panowaniem rzymskim. Witam wszystkich. Co sądzisz o tym liście do Piłata? Jeśli lubisz historię i odkrycia biblijne, zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w następnym filmie.